Siemano, witam Was w kolejnym odcinku z serii Waterpolo Life. Odcinek trzeci. Słuchajcie, ruszamy na mecz do Szczecina. Przede mną przystanek w Gorzowie. Potem udajemy się na meczyk. Trzymajcie kciuki. Ruszamy w kolejną przygodę i kolejne wyzwanie zdobycia trzech punktów. Trzymajcie się i oglądajcie kolejny odcinek. Elo! No i mordeczki, ja już na Słowiance. Lecę się przebrać i widzimy się na basenie. Elo! Ej mordeczki, my już na basenie. Najlepszy komentator w polskiej ekstraklasie, a może i nie tylko.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jak się komentuje polską ekstraklasę?
Coś fantastycznego. Nieprzewidywalne.
Widać w twoich komentarzach wielki luz. Rozmawiam z różnymi osobami z Polski. No, na, nadajesz kolorytu piłce wodnej.
Weź jeszcze raz.
Nie, to jest na żywo, mord.
<laughs>
To jest, to jest luźno ma być.
Luźno ma być. Jak, jak na meczu, tak?
Luźno, wytniemy, to wytniemy.
Dobra, nie tak. Żeby nadać kolorytu, tak?
Nie no, nadajesz kolorytu.
Nadaję, no tak, no trochę. Czasami mi daje ku temu powody, jako zawodnicy, nie? No co mam ci powiedzieć?
Jasne. Słuchaj, to ja lecę, ja lecę do wody, bo już trener krzyczy. Komentator też wchodzi dzisiaj?
No a jak?
No to słuchajcie, wchodzimy razem, piąteczka, dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Elo, idziemy trenować.
O, my już po treningu, co? Nie, Lonson?
Nie, mocny, mocny trening.
Mocno było, mocno było. Jutro trochę lżej, mamy nadzieję, co?
Fajny sparring. Jutro?
Jutro lżej przed Szczecinem.
Ja myślę, że lżej to będzie w niedzielę niż dzisiaj, nie? Ale...
<laughs> Może być. Może być.
Nie! Szanu szanujemy przeciwników.
Nie, to na, nie, to na pewno. Ale czujemy się mocni, no po prostu czujemy się mocni i miejmy nadzieję, że nie będzie beki z tych e, zapowiedzi, ale będziemy na pewno walczyć, mordeczki. No już po treningu lecimy coś szamać. E, dobra, i łapiemy kapitana, ledwo żyje. Dobry sparring, panie kapitanie.
Bardzo dobry.
Cesarzu, jutro jest, będzie moc?
Jutro będzie moc, ale
Lawson mówi, Lawson mówi, że będzie e, w niedzielę lżej niż dzisiaj na treningu.
to myślę, że tak powinno być.
<laughs> Tak.
Jesteśmy dobrze przygotowani motorycznie.
To nie jest e, lekceważenie przeciwnika, tylko to jest pewność siebie, jesteśmy mocno.
Kompletnie, po prostu pewność siebie. Wiemy, ile włożyliśmy w to pracy, serca.
Jazda po trzy punkty.
Tak jest, po to jedziemy, dokładnie.
Tak? No to lecimy. Jedziemy coś szamać.
Lecimy po trzy punkty.
O, pan komentator się też jeszcze uaktywnił. No dobra, panowie i panie, poszli na jedzonko. No i witam was, kochani, w pięknym następnym dniu. Idziemy sobie na śniadanko, hotel Gorzów. Także idziemy coś zaszamać i startujemy z nowym dniem. No i mordeczki, my już przed drugim treningiem. Zbieramy się, jak widzicie, na trening. Także typowa sobota piłkarza wodnego przed niedzielnym meczem. Trening. Słuchajcie, ale dzisiaj luźno. Z tego, co rozmawiałem z trenerem, będzie luźniutko. Postrzelamy, trochę popodajemy i do domu odpoczywać. I jutro o trzynastej Arkonia Szczecin, Alfa Gorzów. Walczymy o trzy punkty.
I nie miałem medalu.
Wczoraj zapomniałem dodać, rozmawiając właśnie z tym panem, że to jest legenda w ogóle tego klubu. Olek, parę słów o tobie i o tym, co dla tego klubu zdobyłeś. Dlaczego jesteś legendą?
E, czemu? E, każdy medal w Ekstraklasie, jaki był w, e, w Alfie, przez te o, ile lat? Ile jest a Alfa? Z siedem?
Dziesięć.
Nie no, jak z dziesięć.
No dziesięciolecie mam taki ręcznik chyba.
Tak? No dobra, no wszystkie lata, jak byłem w Alfie i grałem w Ekstraklasie, to wszystkie medale ze mną były zdobyte. A sezon przerwy jaki był, no to Alfa...
piętnaście lat y, jest Alfa. No to możesz mówić.
Ale w, eks, w Ekstraklasie. No, to trochę mniej, to jest siedem? No, siedem. siedem.
No i trochę historii klubu przynajmniej właśnie będziemy mieli.
O. siedem lat, z tego pięć medalowych, wszystkie ze mną.
A jak nie grałem, to nie było medali.
E, jesteś jednym z?
Prosta matematyka. Z trzech zawodników, którzy są legendami.
Czyli tak, mamy cesarza, Oskar, mamy, e, mamy Cegiełkę, czyli Grzegorza i mamy I'm a Legend, czyli Aleksander Wieloch.
Cesarza, Cegiełkę, ta, ta, Iniestę, Iniestę.
Iniesta, polskiej piłki wodnej.
Dokładnie.
No i jazda. Alek, po ile punktów jedziemy do Szczecina?
Po ile? Po, po trzy.
Jazda.
Po trzy.
Idzie najważniejszy logistyk tego y, klubu.
Witamy Bara Bara!
Bara Bara. <laughs> Dla wtajemniczonych.
Dla wtajemniczonych, tak jest. Dzień dobry, panie Misza, witam serdecznie.
Cześć Maciek, pozdrowisz naszych widzów?
Tak. Pozdrawiam serdecznie. Przede wszystkim z konferencji, którą dzisiaj mieliśmy przed chwilą.
Jedziemy. Po, po ile y, punktów jedziemy do Szczecina, Maciek?
Oczywiście po komplet, nie?
Czyli?
Po trzy.
A tu chodzą głosy, że można cztery zgarnąć. Wiesz w jaki sposób?
Wiem, nie będę głośno mówił.
W jaki? <laughs>
Nie wypada mi na pewne rzeczy się wypowiadać.
Kto wie, kto widzi, ej, kto oglądał ostatni mecz Ekstraklasy w zeszłym sezonie, wie. Tak? Jak można zdobyć cztery punkty w Ekstraklasie? No i mordeczki, my już jesteśmy w Szczecinie, nie było czasu po basenie, szybko, szybko tutaj ubieramy się, jedziemy, siadamy. Także jesteśmy już w Szczecinie po treningu. Fajnie, tak jak mówiłem, luźniutko, tak żeby pobudzić ciało przed jutrzejszym meczem. Panorama Szczecina. No i apartament z panor... nie, Platinium, przepraszam, żebym nie pomylił, bardzo fajnie. Jesteśmy łóżeczko. Mamy dostaweczkę. Tutaj kuchnia. Jest elegancko, słuchajcie. Łazienki wam nie pokażę, bo jest zajęta. Także apartamenty Platinium. Jakby ktoś akurat w Szczecinie szukał, przystępna cena, z kuchnią, bardzo fajnie. Można się zatrzymać. Co jest ważne, słuchajcie, parking jest w cenie. To jest bardzo ważne, jak zatrzymujemy się w dużych miastach, zazwyczaj my na to tak gdzieś kiedyś nie patrzyliśmy, ale jak wypożyczamy auto, teraz też będziemy jechać nad Como i tam też, żeby parking mieć, to uuu, więc szukaliśmy takiego hotelu, w którym jest ten parking. Więc czasami taki niuans, a bardzo ważny. No słuchajcie, nic, jedziemy sobie coś zjeść, pozwiedzać trochę Szczecin, pospacerować, bo jest piękna pogoda, słuchajcie, lecimy.
Słuchajcie, bardzo fajna uliczka, bardzo fajnie zagospodarowana przestrzeń pomiędzy jedną a drugą e, ulicą. Bardzo fajne lokale, zobaczcie. Klimatyczne. Bardzo fajnie to wygląda. Słuchajcie, także ulica Jana Pawła. Jeżeli ktoś w fajnym miejscu chce zjeść sobie, wypić kawkę, drinka, śniadania, lunche, widzę. Fajnie to wygląda, nie wiem jak smakowo. My lecimy gdzie indziej coś zjeść, ale jakby ktoś chciał, to... O, zobaczcie. Tak się trzeba bawić, kochani. Szczecin się bawi.
No i słuchajcie, bardzo ciekawie się robi w Szczecinie. Jedna przecznica tańczą, druga przecznica jarmark wielkanocny. Występy na zamku. Scena była. Jestem ciekaw, co nas czeka dalej. Lecimy. No, słuchajcie, my już po jedzonku. Bardzo dobrze. Browar pod zamkiem. Polecam. Schabowy na trzy osoby, ale można jeść. Lecimy dalej.
No i mordeczki, lecimy sobie dalej. Zjedliśmy bardzo dobra knajpka, słuchajcie. Z uwagi na to, że jutro jest mecz i że jesteśmy z młodą, to nie popróbowaliśmy browarków. Mieliśmy sobie taką tylko deseczkę na dwójkę. Tam po sto mililitrów. Bardzo dobre. Słuchajcie, mają. Ale żeby ocenić, wystarczy. Dobra, schody, znosimy młodą i lecimy na bulwary szczecińskie. Elo. No i słuchajcie, spacerujemy sobie. Obczajcie sobie, jaką ktoś tu sobie miejscóweczkę ogarnął. Nie da się przybliżyć. O. Ale jeżeli to jest osoba prywatna, jestem ciekaw. Obczajcie. Skuter, łódka, leżaczki, piętereczko. Ciekawe, hotel albo osoba prywatna. No, poszukamy na bookingu. Ale jak osoba prywatna, to chła.
Dobra, słuchajcie, jest taka opcja, że tu są tarasy widokowe, a tam na dole trzeba za to zapłacić. A my tu jesteśmy na moście, jest ten sam widok. To kto woli. Lecimy dalej. Spacerujemy Szczecin. Słuchajcie, ten piękny budynek, który było widać na panoramie i teraz pod który weszliśmy, to Muzeum Narodowe. A tuż obok piękny z czerwonej cegły budynek, Urząd Wojewódzki, Urząd Miejski, czyli jakieś rządowe instytucje. Ale fajny budynek robi wielkie wrażenie. Słuchajcie, wyszliśmy sobie już na drugą stronę Odry. Jesteśmy koło centrum. Idziemy sobie drugą stroną bulwarów i napotykamy, słuchajcie, bardzo fajne, kolejne ciekawe miejscówki. Także Szczecin zaskakuje, a was zapraszam na dalszy spacer. Elo. O, mordeczki, my tu już z Grzesiem i Nikodemem na basenie czekamy na resztę. Floating Arena. Nie widać, o, potężny budynek, słuchajcie. Czekamy. Wczoraj spacerek, dzisiaj już meczyk. Czekamy na resztę ekipy. Powinni już zaraz... O! Właśnie jadą! Właśnie jadą, słuchajcie. Tu busik, o, podjechał. Czekamy i lecimy.
Influenceriada dojechała.
Jesteśmy! Au! Tak się wjeżdża w Szczecin!
Tak się łowi gryfa!
O, Przemek, bo tak, to z Neptunem było dobre wczoraj, w, ostatnio na filmiku. To co, to co, to co dzisiaj przejmujemy, Przemek?
Łapiemy trójząb? Łapiemy, łapiemy gryfa.
Łapiemy grycha, mordeczko.
Tak jest.
Dojechałeś, Bari.
Ja dojechałem, już wczoraj dojechałem. Przemek, jak tam u ciebie?
Siemanko. Bardzo dobrze, wyspany, zregenerowany, najedzony, a teraz idę się wypróżnić, żeby było lżej na meczu.
Oj, fantastycznie. A po ile punktów przyjechałeś, Przemek? Powiedz widzom, po ile punktów?
O, dzień dobry panowie, dojechaliśmy. Dzień dobry.
Witamy tu wszystkich.
Witamy. Cześć, Bania. Idzie nasz Napoleon! Odsuń Bania Napoleona! <laughs> No i słuchajcie, trzy punkty nasze. Zdobyliśmy ile punktów? Trzy. Jedziemy, słuchajcie, dalej. Grzesiu, jak tam po złapaniu e, Prze- Przeżyckiego nogą karnego?
Nie, pier- nie pierwszy, nie ostatni raz.
No, Alek, you are legend. Mówiłeś, wywiad był, ki- właśnie kibice już oglądali, to teraz powiedz, jak ten mecz.
Jak ten mecz? No tak jak mówiłem, w czwartek graliśmy, nie, w środę graliśmy cięższy sparring niż dzisiaj.
<laughs> W piątek, w piątek, w piątek cięższy sparring niż dzisiaj.
<laughs> Albo w piątek. No nie, ale wiadomo, szacunek, fajny mecz, młodzi trochę pograli, no i co?
Do przodu!
Trzy punkty, trzy punkty do Gorzowa.
I do przodu. <laughs> Uśmiechnięty Wania. Mordeczki, tankujemy autko i lecimy do Łodzi. pięćset kilometrów przed nami, ale w dobrych humorach. Trzy punkty zostają z nami. Ja kończę ten odcinek, słuchajcie. Łapka w górę, jeżeli się podobało, subskrypcja i lecimy dalej jeszcze w tym sezonie parę odcinków Waterpolo Life przed nami. Następny mecz Poznań za dwa tygodnie. Trzymajcie już dzisiaj kciuki. Pozdrawiam Was, mordeczki, serdecznie i do zobaczyska.